No dobra, cześć, witajcie. Dzisiaj będzie film trochę taki odnośnik do poprzedniego filmu z tą wymianą oleju. No a jak widzicie w tytule, będzie o środkach konserwacji, będzie o zabezpieczaniu samochodu przed korozją. Słuchajcie, w tamtym filmie pokazywałem spód mojej Astry. No, sprawdzaliśmy razem, czy tam korozja nie wychodzi, czy się trzyma. No i tak jak było widać, że trzyma się w sumie idealnie samochód. I wspomniałem na filmie, że był konserwowany bitexem i, e, i woskiem. Tam chyba niektórzy może nie zrozumieli, o co mi chodziło, bo już jakaś taka nawet mm, taka agresja tam się budziła, że jak ja śmiem coś takiego robić, jakby w ogóle to był czyjś samochód niż mój tylko. No ale dobra. E, słuchajcie, na początek ten środek, legendarny Bitex, tak dzisiaj bardzo znienawidzony. Do czego to służy? Słuchajcie, środek służy do zabezpieczenia właściwej warstwy antykorozyjnej przed uszkodzeniami mechanicznymi. Czyli jak wy zabezpieczycie sobie samochód antykorozyjnie, powiedzmy jakąś farbą e, antykorozyjną, podkładem antykorozyjnym, to na to musicie też dać jakiś e, środek zabezpieczający przed mechanicznymi uszkodzeniami. Bo jak sobie e, zabezpieczycie samochód jakąś farbą antykorozyjną spód, jakimś podkładem, no to jak na to nie dacie tego przysłowiowego baranka, no to ta farba pewnie prędzej czy później wam od, od prysków, od jakichś gałęzi wam poodpada. I co tutaj ten środek takiego złego robi? No ja nie wiem, według mnie on jest idealny do tego, do czego został przeznaczony, do mechanicznej ochrony blachy, mechanicznej ochrony właściwej warstwy antykorozyjnej. Czy coś tutaj jest złego w używaniu tego środka? No według mnie nie. Taką konserwację tym środkiem, tym bitexem kupicie to w Bricomarché za trzy cztery dyszki. Taką konserwację odnawiajcie co roku, żeby ta warstwa była cały czas miękka, nie pękała. Mm, wiadomo, że jak ktoś jest debilem i mierzy innych swoją miarą i myśli, że ja też pomalowałem to na rdzę, tak jak on by to zrobił, no to już nie moja wina, że ktoś taki jest. Yy, <laughs> więc jeżeli używacie tych środków, tych mas bitumicznych, czy to będzie Bitex, czy to będzie Bola, czy to będzie jakiejkolwiek innej firmy i używacie to właściwie zgodnie z przeznaczeniem tego środka, no to takie środki są idealne po prostu. Także co tutaj jest złego w tym środku? E, dwa.
Eee, już też tu trzeba, to tak nie można, to jest gówno, to trzeba wyszkiełkować, wypiaskować. No tak, cały samochód wart pięć tysięcy, dam na konserwację za czterdzieści tysięcy, bo was tak zaprogramowali, tak media was po prostu zaprogramowały razem z tymi płukankami, ceramizatorami, ze wszystkim, że, yy, no, że wy nie wierzycie, że coś można tanio i dobrze zrobić, tylko już musi być drogo. Czasami słyszę gdzieś w internecie czy od znajomych, że no oni wymieniają ten olej tak jak producent każe, co trzydzieści czterdzieści tysięcy, nie wymienią częściej, bo wymiana oleju ponad tysiąc złotych. No a pytam, ale jak tysiąc złotych? No olej ceramiczny trzysta pięćdziesiąt, płukanka z dwieście, dodatki do oleju ceramicznego kolejne dwieście i robocizna z pięćset. No to jak wy taki świat chcecie i wy w to wszystko wierzycie, no to brawo wy, nie? Słuchajcie, no ja już też e, nagrywałem taki film a propos tam nadkoli, konserwacji nadkoli, na których też nic nie wychodzi, żadna korozja. Słuchajcie, jak macie samochód w miarę, z... no macie jakieś tam naloty korozji powiedzmy na tym samochodzie, to co wam będzie potrzebne, żeby to zabezpieczyć i zniwelować tą korozję i zastopować ją na dłuższy czas? Będzie wam potrzebna jakaś wkrętarka albo wiertarka, albo szlifierka z końcówkami do zdarcia tej rdzy, czyli ze szczotką drucianą, albo to się nazywa włosy murzyna, to jest takie twardsze, nie wiem jak to się fachowo nazywa, albo po prostu w pewnych sytuacjach może wam też wystarczyć szlifierka kątowa z tarczą do metalu i spiłować tą rdzę. Słuchajcie, spiłujecie tą rdzę do zera, musicie to wydrapać jak najwięcej się tylko da. Wiadomo, że tam zostaną jakieś pory i w tych porach kurwa będzie rdza, tak samo jak po piaskowaniu, czy po szkiełkowaniu, czy po czym tam kurwa jeszcze co nie wymyślą. E, no i jak już tą rdzę zdrapiecie, no to wyczyście tą powierzchnię, odtłuszczcie ją do sucha, do, odtłuszczcie i wysuszcie to do sucha. Na to kupcie kurwa najzwyklejszego Hammerite'a w Bricomarché, albo jakiś podkład antykorozyjny, ale, ale ja bym wolał lepiej tego Hammerite'a kupić. Pierdolnijcie ze dwie warstwy tego Hammerite'a. Jak to wyschnie, to na to nałóżcie z warstwę masy bitumicznej i uwierzcie mi, że to naprawdę długo wam wytrzyma. Moje pierwsze takie przygody z, powiedzmy, tam zabezpieczaniem antykorozyjnym samochodu to było jakieś siedem lat temu, jak w tym samochodzie, którym jedziemy, tym, który jest na filmach, przypierdoliłem podłużnicą o krawężnik i na długości gdzieś trzydziestu centymetrów zdarłem całe zabezpieczenie antykorozyjne do gołego metalu. Metal się po prostu świecił, był goły metal.
Umyłem to płynem do naczyń z wodą, ręcznikiem kuchennym to wysuszyłem i zapsikałem to warstwą bitumiczną yy, bola w sprayu. I <laughs> uwierzcie mi, siedem lat, kurwa, to trzyma tak, że nawet tam plamka brązowa nie jest. Nic nie koroduje, nic się z tym nie dzieje przez siedem lat. Więc darujcie sobie takie pierdolenie, że to musi być wszystko najdroższe. Od razu trzeba na konserwację samochodu wydać kurwa tysiące złotych, bo nie trzeba, że was tak zaprogramowali i jesteście idiotami w to wierzycie, no to sobie wierzcie, nie? E, jasne, jak chcecie robić takie konserwacje za dwadzieścia tysięcy czy ileś, no to sobie <laughs> róbcie, chuj mnie to obchodzi. Tylko nie pierdolcie głupot, że nie da się tego zrobić taniej. Cały spód tą metodą na zasadzie szczotka drucianej Hammerite robiłem jakieś dwa lata temu. Zajęło mi to z dwa tygodnie zrobienie całego spodu samochodu i uwierzcie mi, nigdzie żadna plamka nie wychodzi. Brązowa, wszystko trzyma idealnie. W profile zamknięte poszedł wosk w sprayu do profili zamkniętych, w podłużnicę, w progi, w drzwi i wszystko się trzyma idealnie. Także, no nie wiem, co ja mam wam tu jeszcze powiedzieć. Mm, tak ja to robię w mojej Astrze od wielu lat. Więcej niż, więcej, dłużej konserwuję ten samochód niż ty swoim samochodem obecnym pewnie jeździsz. I uwierz mi, wszystko trzyma się idealnie, tak? E, tak jak mówię, zdarłem tą korozję szczotką drucianą na wiertarce do tyle, ile się dało. Zdarłem, nie zdarłem do zera, wiadomo. Zamalowałem to Hammerite'em, na, Hammerite po prostu na rdze, taka farba się nazywa. Tylko że ja nie malowałem tego po prostu na rdze. E, to wyschło, dałem warstwę bitumiczną. I kurwa trzyma się idealnie. Zaglądam często pod samochód i tą konserwację bitexem odnawiam już na oczyszczone z rdzy wcześniej zakonserwowane miejsca, cały samochód, cały spód. Odnawiam tę konserwację raz w roku, w lato, ażeby tę warstwę odnowić, żeby ją zmiękczyć. I w profile idzie zawsze wosk do profili zamkniętych i samochód ma dwadzieścia cztery lata, nie był nigdy na profesjonalnym e, zabezpieczaniu za tysiące złotych. Nigdy nie lałem żadnej, nie robiłem żadnej płukanki, nigdy nie lałem żadnych ceramizatorów. Parę lat temu te ceramizatory to się kurwa albo uszlachetniacze do oleju wyczyszczające pracę silnika. T E C dwa tysiące to robi, między innymi oni. No kiedyś to się kurwa Motodoktor nazywało i się każdy śmiał z tego. Tak samo jak dzisiaj wszystko, wszystko musi być na pokaz, wszystko musi być drogie dla kasy, żeby tylko ludzie widzieli, walczyć o kurwa, nie wiem, o przywództwo wśród stada szczurów. Kiedyś ludzie się z czegoś takiego śmiali i takie pozerstwo było tępione, no dzisiaj jest czymś pożądanym wśród ludzi. Więc tak się świat zmienił. Na szczęście urodziłem się w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
I wychowywałem się w takim miejscu, wśród takich ludzi, że znam jeszcze ten stary świat sprzed tej całej tęczowo, kurwa, banderowskiej rewolucji. <laughs> Także tęczowo-banderowsko-zielonej rewolucji. Także no, już wracając do samochodu, jasne, chcecie, możecie robić naprawdę sobie konserwację za naprawdę grube tysiące, yy, ale pytanie, czy to wam naprawdę dobrze wyjdzie. Tak samo jak w internecie wrzuciłem filmik o nadkolach, możecie sobie zobaczyć na kanale, tam się chyba konserwacja nadkoli za półtora tysiąca złotych nazywa, bo jakiś tam youtuber się chwalił, że nadkola dwa za półtora tysiąca sobie zakonserwował. Ja wam pokazałem, wytłumaczyłem, jak można sobie zrobić to samemu tam za stówkę, tak? Więc... I te nadkola dalej i nie ma żadnej plamki na nich brązowej, nic nie wychodzi. Tak samo jak na spodzie nic nie wychodzi. Więc... Yy... No co jest w tym złego w tej metodzie, którą ja to zrobiłem? No nic według mnie. Wiadomo, chcesz, rób sobie to drożej, ale no... Ten środek Bitex jest stworzony do ochrony mechanicznej podwozia i nie wiem, czemu wy tak tego nie... jakby traktujecie to za jakieś zło, za coś okropnego ten środek. Co w nim jest takiego złego? Tak jak mówię, fragment prawej podłużnicy w samochodzie zakonserwowałem <laughs> właśnie tylko samym Bitexem i trzyma się już, tylko tam nie było grama rdzy na tym. Trzyma się to już tak, no siedem lat. No i co, teraz powiesz mi w internecie, na YouTubie, że to zaraz zardzewieje. No przez siedem lat nie zardzewiało, to i przez następne siedem, mam nadzieję, nie zardzewieje, więc... No to chyba tyle by było, jak coś mi się przypomni, to dogram. Hmm. Samochód jeździ, ma się idealnie, nie bierze oleju, ma moc, nie kopci, żadnych płukanek nie robiłem, żadnych cerateków, żadnych motodoktorów nie leję. Regularnie olej wymieniam co, no teraz wymieniłem co osiem tysięcy, no ale co siedem, co osiem tysięcy wymieniam. Filtry czasami co drugą wymianę. I samochód jeździ. Jeżdżę samochodem już od siedmiu lat. Przejechałem nim sto dwadzieścia, sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Przejechałem nim kilkadziesiąt razy trasy po siedemset kilometrów w jedną stronę na strzał. Teraz dojeżdżam nim do pracy siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę codziennie. Byłem nim w górach, w Warszawie, w Krakowie, nad morzem wielokrotnie. Nic się z samochodem nigdy nie działo. Jakieś komentarze, że to niemożliwe, że samochód dwudziestoczteroletni tak to złom, psuje się. Ostatnią naprawę, ostatnią naprawę w tym samochodzie miałem w październiku. Teraz mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tylko w październiku dwudziestego drugiego roku miałem naprawę. Wymieni-, pękł mi przewód hamulcowy, to wymieniłem te przewody hamulcowe. Eee, I to jedyna była naprawa, a wcześniej w Yy, sierpniu roku dwudziestego drugiego poprzednia była naprawa, bezpiecznik od sterownika pompy wtryskowej mi się spalił i to wszystko z napraw. Yy, wszystko to na bieżąco po prostu, no dbanie o samochód, jakieś naprawy, konserwację podwozia, tak, tym znienawidzonym bitexem i woskiem w sprayu, yy, bo <laughs> no woskiem w sprayu, no woskiem na profili zamkniętych, wiadomo, że w sprayu. Chociaż ktoś powie, że może być na pistolet, ale to ta sama konsystencja, tylko różni się po prostu dyszą, tym, inaczej, narzędziem, którym miotasz ten spray, o. Także, no, samochód jeździ, no przykro mi, no jeździ, no może w wielu ludziach ten samochód budzi taką agresję, że ty śmieciu, ty kurwo, jak ty śmiesz jeździć dwudziestoczteroletnim Oplem i jeszcze mówi, że się nic nie psuje, że nie rdzewieje i bitexem pomalowany. Ty śmieciu, to ja wydałem tysiące złotych na konserwację, na naprawy i się psuje i korozja wyszła. No to jak ja tyle wydałem kasy, a ty to robisz po taniości, to na pewno u ciebie się psuje wszystko. No nie psuje się, no. W lato jak jeszcze świat będzie trwał, jak Bóg jeszcze świata nie zakończy tej pierdolnika, no to pokażę wam, no jak ja to robię, jak odnawiam tą konserwację tym bitexem, jak, yy, jak te profile zamknięte konserwuję woskiem do profili, jak to wszystko robię. No postaram się ten kanał jakoś prowadzić tak, żeby, no żebyście widzieli po prostu, chociaż ja też naprawdę czasu nie mam, bo jest pierwsza czterdzieści cztery, w domu będę przed trzecią nad ranem i znowu prześpię się, zjem coś i znowu jadę do roboty, więc ja czasu naprawdę nie mam. Ale jak będę miał w możliwym czasie, no to będę zawsze nagrywał jakieś tam naprawy, yy, naprawy, no jakieś wymiany, jakieś konserwacje samochodu. Zawsze się ludzie ze mnie w robocie śmieją, a coś ci się znowu w tym samochodzie popsuło? A ja mówię, a co się miało popsuć? No bo znowu pod maskę patrzysz. Ja mówię, no bo olej sprawdzam, płyny czy są eksploatacyjne. A co bierze? A co ma dawać? <laughs> Nie no, brać nie bierze, ale wiecie, ja no tak mam, że ja kocham coś robić przy samochodzie. Olej sprawdzać, olej wymieniać, filtry wymieniać, konserwować go, coś tam malować. Ja to uwielbiam po prostu, to jest moje życie, moja miłość. I jak ktoś tam gada, że no to trzeba do mechanika dać, co ty samemu tam robisz? No to co, dziewczyny też dajesz do mechanika, bo ci kurwa nie staje, też dasz ją na naprawę? Także no... No dobra, już nie będę pierdolił kocopołów, to tyle, trzymajcie się, cześć!